Cześć, witajcie. Dzisiaj gram z moim bratem. Przywitaj się.
Tak. Cześć.
Dobra, gramy dzisiaj w Minecrafta na świecie jego. Ym, Może później zagramy w Skywars jeszcze. Tylko na razie będziemy chyba grać, pokazywać wam mapę, która się nazywa... Ym, jak ona się nazywała? Tylko sobie przypomnę. To była chyba mapa, y, która się nazywała Giga Miasto. Oh no, coś wcisnęliśmy. Dobra, gramy u mnie, zgoda? Wchodzimy na survival.
Ale im ty mnie łączyłeś.
To wyjdziesz.
Dobra.
Wchodzimy do survival. Dobra. Ym, Bracki zaraz dojdzie. O nazwie Steve. <laughs> Zaraz dojdzie, dobra. To my wchodzimy jako pierwsi. Bo to nas...
Miałeś mi zmienić.
Nic nie będę ci zmieniał. Dobra, gramy. Jesteśmy. Biegniemy do naszego domu. Tu jest. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, wchodzimy. Jak to widzicie. What? Co ja zrobiłem?
Oddaj mi teraz to.
Przecież to jest moje wszystko.
Nie?
Tobie odłożyłem na filmiku później.
Mm-mm.
Tak, cicho mi tu. Zombie ci wbije do domu. Tak jak słyszycie zombiaka, to u Brackiego, czyli u Steve'ka. Dlatego, że może on wyszedł na świat inny, no to wbijaj. Czy ty masz internet?
Jak? Mm-mm.
Ja mam.
Nie.
Więc... Dobra, wchodzi.
Mm-mm, nie mogę.
No wbiję ci zaraz. Nie wchodź mi w lana, wyjdź. Wejdzie ci. Dobra, to pokazuję wam świat. Hmm. Brat młodszy, więc... Normalka. Dobra. Sikierka moja i palimy. Sikierka, sikierka, kopię drewno, nie wiem po co. Dobra. Mm. No, no i tak. To był kik śmierci. No i właśnie nagrywamy tak cały dzień, całą noc. Ale pytanie, czemu tak mało osób mnie ogląda? Zachęcajcie innych, żeby mnie też oglądali. Coś tak źle nagrywam.
Mhm. Widzę już go. Zobaczcie, jakie ściny to on. Darth Vader Steve, który ma głowę normalnie dziewięćdziesiątkę. Topnie w głowę, w bok. Ale to pięknie wygląda, jak mu zadał headstara, to pyk. Dobra, idziemy. Może zrobimy mu trolla. Trollolololo. Ze, ze paleniem domu. Mm, co ty, słyszałeś? Coś mówiłem? Nie. Właśnie. Dobra. Mhm. Ten troll polega na tym, że... Że, że... No, że bierzemy zapalniczkę i pyk, pyk i się wszystko jara. Ale tego chyba trollu nie zrobimy, będzie był. Dobra, idziemy szukać mm, krowek i koni. Nocnych krowek i koni, bo są potrzebne. Ty nie. Dlatego, że musimy zrobić sobie zbroję. O, już zniknął nasz koleżka. O, a my znaleźliśmy fajną kopalnię. Czekajcie. Czy my mamy pochodnię? Oh no, bez pochodni wychodzimy, to jest złe. Ale chyba będziecie widzieć, bo ja mam... Bo u mnie jak gram w... i wchodzę do jaskini, to wszystko widać. Więc będziecie chyba widzieć. O, w tej jaskini byliśmy. Byłem w tej jaskini. Mhm, to jest moja jaskinia początkowa. W niej zaczynaliśmy grać i po to przyszliśmy. Mhm. Łuk mam od szkieleta, ciekawostka. Bo ja łuków nie używam, bo nie lubię strzelać z łuku. Dobra. Może jeszcze kiedyś nagram z jakimś kolegą filmik. Ale to dopiero gdzieś tak w październiku może nagramy filmik, bo, bo chwilowo nie mam dostępu do kolegów, bo są wakacje. A ja jestem całkiem gdzie indziej. Jak nie widzicie, to zgłaszajcie takie rzeczy, to nie będziemy wchodzić tak w jaskini. Mhm, mamy osiem. Fuck. To było ze dwóch? O, cześć. Wiedźma! Umrzemy już na pewno. Nie! Proszę! Ratować. Nie jesteśmy na bagnach. Odwiedźmy.
Gówniara. Nie, nie mam strzału, fuck you. Umrzemy. Świętej pamięci ja. Half heart. Dobra, tylko gdzie teraz był dom? Ehem, mhm. Czyli teraz mm, zrobić musimy coś napisać. I to na szybko. Jest! Dobra, teraz możemy zdechnąć. Pociągnijcie mnie, teraz zginąć, możemy walczyć, bo on mi rzeczy nigdy nie znikną. Dobra. No, pociągnij mi wiedźmę. Idę na bitwę z wiedźmą, pyk. To miał być cios godny wiedźmy. Walnij jeszcze mnie.
Co ty tu walisz?
No Dominik, lepiej wycisz tą swoją grę. Oh no, zaraz umrzemy. A mi zależy na umarciu, bo chcę się tepnąć do mojego domu. No walnij mnie. Pyk, dostaliśmy, dobra. Jesteśmy. I możemy już spać. Dobra.
Ała.
Krótka przerwa.